Zestaw celowanie, system naprowadzania, dosyłacz. Osobiście uważam, że system naprowadzania jest trochę zbędny, bo Skorpion szybko namierza. Wolałbym bardziej dać ulepszony mechanizm obracania albo jakąś y, taką rzecz, która y, jest z wyposażenia eksperymentalnego. Na razie nie ma jeszcze modów nietestowych w wersji X M A, dlatego jest wersja testowa. Albo taka, albo żadna. Bardzo ryzykowne zagranie. Nie polecam tu jeździć Skorpionem, szczególnie że rywale mają Ivena. Jestem zdziwiony, że tu pojechałeś. Tu raczej uważam, że Skorpionem no musiałbyś pojechać tam. Tutaj tylko pod warunkiem, że lightów by nie było. Także bardzo ryzykowny początek, biorąc pod uwagę Ivena w drużynie przeciwnej. Niewykrytego. On tu musi gdzieś stać, co nie? Gdzieś jest Even. A jak padnie Even, to spoko, co nie? Kontro Carro. Daleko, ale weszło. Wiktor możesz wysłać, oczywiście. To raczej nie wejdzie. Even jest po prawej stronie, wiemy już, czyli gdzieś tam. Ładny strzał. Na ślepo wejdzie? Kurde, szkoda, że nie weszło. Dalej są lagi. Oczywiście, że mogą dalej występować Infinity. Ile trzeba obligacji na licytację? dwadzieścia pięć, trzydzieści parę tysięcy, coś takiego.
Przestawiasz się. Mm. Ciężko mi to trochę jeszcze zrozumieć, bo chcę coś wytłumaczyć. Nie wygląda na to, żeby ta flanka była przegrana, tak? Macie tu jeszcze Conquerora, Controcarro, Caernarvona, więc masz tutaj spore siły. To nie jest tak, że tu jest jeden czołg. Więc jestem trochę zdziwiony, że się przestawiłeś, no bo jeszcze to nie wygląda aż tak źle, prawda? Jeśli okaże się, że ten Conqueror padnie, to okej, ale dość wcześnie się wycofałeś. O, i teraz na przykład już to wygląda gorzej, bo dojechał T trzy cztery trzy. No, to już jest niebezpiecznie. Wejdzie? Ładny strzał. Podpalenie! Kurna, nie ma gaśnicy. No to tutaj strzał roku. Jeszcze on się swajczy? Swajczył się za tysiąc! Dziadek! Dziadek zero pięć zero osiem sześć sześć. No to jest taki strzał, który zmienia totalnie bitwę. Brawo. Danielos, dzięki bardzo. Ocenimy konto oczywiście. Ale te trzydziestkę trudno przebić sto metrów.
Danielos sto dziewięćdziesiąt jeden proszę o ocenę konta.
Oczywiście po bitwie sprawdzimy konto.
piętnaście złotych.
Czy jest mod na mniejszy celownik? Oczywiście, że jest dostępny. To może wejdzie w kadłub. Weszło. Wejdzie? O, szkoda. Niestety. Może kolejny będzie lepszy. O, jeden H P.
Bardzo defensywna bitwa. Jak na razie. Czekamy na rozwój wydarzeń. Nie wiem, czy z tej miejscówki będzie jeszcze jakaś okazja, więc wydaje mi się, że warto się przestawić. Rywale, którzy mogli atakować tą flanką, już poumierali. Teraz najwięcej masz do zrobienia po drugiej stronie, no właśnie. Linia jeden, dwa, trzy, cztery. Light. Trochę chyba przedwczesny y, strzał. Po lewej może być Kunze Panzer. I obiekt. Skorpion tam był na ślepo. Chyba tam jest, skoro cię wykrył. Ale ja bym się bał wychylić. Właśnie, no on ma tą przewagę, że on cię widzi, co nie? Może cię pokarać. Jeśli tu wceluje się, to jest duże ryzyko, że cię trafi. Ja bym, ja bym tak nie zagrał. Ja bym się bał, <laughs> że mnie po prostu trafi, tak? No jeśli jest dobry, to na pewno cię trafi. Pytanie tylko, czy jest dobry, tak? Tego nie wiemy. Wiemy, że cię widzi. Jest bicie. Jest bicie, jest bicie, ale chowa się. Trzeba szybko zareagować. Zdążyłeś, szybka reakcja. Bardzo szybko. Sprawnie tak, nice. Nice, nice, nice. Teraz. Też ładny strzał. Gitarka. I już B Z go skończył. Hmm. Skorpion strzelił ze snajpy. Wiemy, że załatwił ci T V P K. Ciśniesz twardo. Po lewej. No tutaj haek by się przydał. To byłby dobry haek. No ale zobaczymy. Ty przodujesz jako pierwszy raczej, ale sojusznik ci może pomóc. Najsik. Tylko trzeba było uważać, bo obiekt czterysta szesnaście jest na górce. Możecie zdjąć na strzał haekiem. No właśnie. Po lewej stronie obiekt czterysta szesnaście.
Ryzyko duże. Obiekt może ci teraz skończyć, ale nie masz spota, czyli mógł się też wycofać. Obiekt po lewej stronie jest? Nie widzicie ci, czyli może być właśnie w A trzy, tam w dole. Tu właśnie może być w krzakach. Powinieneś mieć spota, więc uwaga. Okej, mógł się wycofać w takim razie nawet do A jeden. Jeszcze głębiej. Bardzo defensywnie się wycofał. Jest. Słabe bicie niestety. Strzeliłeś wcześniej, no i tutaj już. Kto będzie pierwszy? Ty? Zda- zdążysz? Uwaga! Jednak ty. Nice. Nie spodziewałem się, że zdążysz dać mu jeszcze pecha, ale dałeś radę. pięć tysięcy dziewięćset widocznych. Czy coś było na ślepo? O, nie wiemy. Nie wiemy, bo nie ma podglądu na wynik. No ale widzieliśmy, że na X F M było prawie sześć tysięcy. Ciekawe, ciekawe ile tutaj żeś natłukł. I jak z zarobkami było po tej bitwie? Też dobre pytanie.